Ale taka piękna suknia, nie wiesz, jak mamusi. I głośno. Choć mam. Mówimy razem. Choć mam ręce. No tak pięknie było nakrywane. Mama czeka, mówimy razem. Choć mam ręce małe i niewiele zrobię, pomogę mamusi, niech odpocznie sobie.
<laughs>
Nie denerwuj się. Adasiu, teraz ty. Zrobię.
Robię niespodziankę także dla tatusia. Jest nie bardzo dumny z swojego synusia.
Lusia. Dobrze.
Dzisiaj u nas święto, więc wszystkie dzieciaki ślą mamie i tacie gorące buziaki.
Dziś święto. Ślemy. Wracamy na swoje miejsce, tak?
Co oni z tymi sukienkami, no? Ciągle tą sukienkę.
Mamy.
A jakie buziaki by się wziąć?
I poproszę, tak? Magdzia, Lenka i Tatiana.
Ja stanęła w środku.
To na środeczek, chodźcie, żeby było dobrze widać. Możecie stanąć obojętnie, gdzie chcecie. Stańcie tu prosimy, tak? Głośno.